Panowie, jest zagrożenie?
Tak, ser, tak uważamy.
Wydarzy się coś dużego, coś, co wpłynie na cały wolny świat.
Wysadzi połowę Europy.
Pora zerknąć za żelazną kurtynę.
Jazda, jazda, jazda!
Obyś miał ze sobą armię.
Damy radę.
Pora na brudną robotę.
Ten konflikt był kłamstwem.
Prawda jest względna. Liczy się to, komu wierzysz.
Wiem, że nas nie zawiedziecie.